Pomysł, aby wybrać się na zachodnią półkulę Ziemi, pojawiał się w naszych głowach ostatnio dość często, dlatego postanowiliśmy w końcu wdrożyć go w życie i wybrać się do Dominikany. Zaplanowaliśmy tygodniowy urlop tak, aby odwiedzić trzy miejscowości. Część pobytu chcieliśmy spędzić w formule All Inclusive, a pozostałe w apartamencie z kuchnią. Droga do Dominikany nie była prosta. Bilety lotnicze kupiliśmy dwadzieścia godzin przed wylotem, a noclegi zarezerwowaliśmy tuż przed wyjściem na pociąg do Warszawy. Polecieliśmy czarterem z biura Rainbow z lotniska Chopina. Z lotniska Puerto Plata do Sosua dojechaliśmy busem, który rozwoził turystów po hotelach. Koszt transferu był niższy niż żądali tego taksówkarze, ale mimo wszystko wyszło około osiemdziesiąt złotych z powodu zmowy cenowej. Hotel, w którym spaliśmy, był dostępny w ofercie biura podróży Rainbow, ale my zamówiliśmy go na cztery noce z pominięciem pośredników. Casa Marina Beach and Reef to duży kompleks złożony z trzynastu budynków mieszkalnych. Do dyspozycji gości są dwa baseny, prywatna plaża, trzy jacuzzi, kilka barów i restauracji. W chwili przyjazdu hotel tętnił życiem. Były to głównie rezerwacje Dominikańczyków z środkowej części wyspy, którzy weekendy spędzają nad morzem. Od poniedziałku byliśmy w hotelu tylko z gośćmi biur podróży. W ciągu kilku dni sprawdziliśmy wszystkie udogodnienia hotelu. Korzystaliśmy zarówno z basenów, jak i plaży.
A popołudnia spędziliśmy w jacuzzi z widokiem na zatokę. Przy każdym z akwenów były dostępne za darmo leżaki, każdemu przysługiwały również darmowe ręczniki. W pokojach hotelowych codziennie uzupełniany minibar, a w łazience znajdował się zestaw powitalny z żelami wirusobójczymi i maseczkami. Jednym z ważniejszych aspektów hotelowego pobytu jest gastronomia. W formule All Inclusive mieliśmy do dyspozycji trzy posiłki oraz dostęp do snack baru, a także nielimitowaną liczbę napojów. Korzystanie z restauracji wymagało przestrzegania rygoru sanitarnego. Zastawę podawali kelnerzy, dopiero potem z talerzem można było wybrać się do strefy z jedzeniem, które nakładane było przez obsługę kuchni. Menu było dość bogate, dlatego też jeszcze w hotelu spróbowaliśmy wielu lokalnych potraw. Sosua to turystyczna miejscowość zamieszkana przez prawie pięćdziesiąt tysięcy ludzi. W strefie hotelowej znajdują się restauracje, zakłady fryzjerskie, kantory, a także biura podróży. To małe centrum sprawia wrażenie samowystarczalnego. Jest zadbane i kolorowe. Ściany domów i słupy zdobione są muralami. Trzeba się jednak liczyć z faktem, że w tej części zarówno produkty, jak i usługi będą ustalone specjalnie pod turystów. Dlatego warto udać się trochę dalej i poznać miasto lepiej. Przy głównej ulicy, niedaleko stacji paliwowej, znajduje się więcej sklepów wielkopowierzchniowych, w tym supermarket, w którym można zaopatrzyć się w artykuły spożywcze oraz napoje.
Wracamy z naszych e, zakupowych wojaży. Mamy...
Już okulary, także słońce nas nie razi.
Tak, bo oczywiście zapomnieliśmy.
Zapomnieliśmy, że jedziemy do kraju, w którym słońce króluje każdego dnia.
Ale już spoko, mamy wszystko.
Miasto zdominowane jest przez zakłady fryzjerskie, gdzie wielu przyjezdnych dba o swój wizerunek. Dominują zakłady barberskie, z jednego skorzystaliśmy na całkiem korzystnych warunkach. Ceny oczywiście trzeba wcześniej negocjować.
Słuchajcie, byłem u Barbera właśnie na Dominikanie i obciął mnie. Zobaczcie, co o tym sądzicie? Może być, nie?
Dalej na południe rozciąga się długa plaża miejska, przy której znajduje się promenada ze sklepami i restauracjami. Można tutaj skosztować smacznych potraw, a także zamówić orzeźwiające naturalne soki lub kokosa.
Miasto jest ważnym turystycznym węzłem komunikacyjnym. Są tu aż dwa dworce autobusowe należące do firm Caribe Tours oraz Metro. Autobusy łączą Sosuę z Puerto Plata, Santiago i Santo Domingo. Więcej o podróżowaniu autobusem po Dominikanie opowiemy w następnym odcinku. Zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwonek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Do zobaczenia.
Co? Jedziemy właśnie autobusem do Santiago de los Caballeros. Nasza bryka już stoi, za chwilę wsiadamy, jedziemy. Czas przyjazdu dwie godziny, niecałe. Koszt sto dziewięćdziesiąt peso.
Super.